Dzień dobry, Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Indeks Deweloperów. Dzisiaj odwiedzimy Wrocław, popatrzymy na to, jakie są inwestycje deweloperskie i przygotujemy się do przeprowadzenia rankingu. Oczywiście dla przypomnienia przeprowadzamy ranking w kategorii strona internetowa z perspektywy oczywiście klienta, nawiązanie kontaktu z deweloperem, łatwość tego nawiązania kontaktu, kanały, którymi nawiązujemy kontakt, jakość kontaktu pomiędzy doradcą a klientem, no i oczywiście obsługa klienta i trwałość kontaktu. Ostatnio odwiedziliśmy Kraków. Jeśli Państwa rynek krakowski interesuje, to zapraszamy do naszego poprzedniego filmu i do raportu. Natomiast dzisiaj Wrocław. A Szanowni Państwo, skoro Wrocław, to ja już szybciutko uruchamiam przeglądarkę, przeglądarkę Google, czyli robimy tak, jak pewnie część klientów by zrobiła. Mamy przeglądarkę Google uruchomioną, no i wpiszmy sobie frazę mieszkania deweloperskie Wrocław, czyli jesteśmy w takiej sytuacji, w której to klient już jest zdecydowany na mieszkanie deweloperskie, nie szuka na rynku wtórnym, szuka tylko i wyłącznie na rynku pierwotnym. Wybierzmy tych deweloperów, którzy wezmą udział w naszym badaniu. Pierwsza inwestycja, która nam się tutaj pojawia, to inwestycja Bernardyńska, przekrocz próg Bernardyńskiej. Jak sobie popatrzymy na stronę internetową, to jest świetna lokalizacja. Tutaj Bernardyńska cztery, mamy świetnie pokazaną inwestycję. Widzimy, że to samo centrum Wrocławia, w związku z tym można to sklasyfikować jako pewnie kategoria premium. No i w takiej też kategorii weźmie ta inwestycja udział w naszym rankingu. Kolejna inwestycja, która się pojawia, to mieszkania sto czterdzieści metrów kwadratowych, ale co ciekawe, Mokotów, ale przecież Mokotów to jest Warszawa. No tutaj, szanowni państwo, jeśli faktycznie ten deweloper się wyświetla pod takie hasła, no to być może trochę niepotrzebnie wydaje pieniądze na, zobaczmy, lokalizacja, czy to naprawdę jest Mokotów. No tak, szanowni państwo, to jest Mokotów, w związku z tym oczywiście ten deweloper, nie będziemy go brali pod uwagę w naszym, w naszym rankingu. Kolejna inwestycja to jest Wrocław, Kępa Mieszczańska, Central Park. Tutaj widzimy no, piękny widok z balkonów, widzimy wyświetlone European Property Awards, czyli jakieś nagrody, które się pojawiły. No i mamy bardzo znaną twarz, pan Mateusz Kusznierewicz, czyli tu wykorzystano wizerunek pana Mateusza, żeby promować tą inwestycję. Zdecydowanie również kategoria inwestycji premium.
Kolejna, wyświetla się apartamenty nad Odrą, Resi Capital. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Quorum Apartments. Widzimy, że jest to znowu inwestycja, która raczej, przynajmniej po pierwszym spojrzeniu, wygląda na inwestycję premium, czyli pierwsze trzy, mieszka-, trzy inwestycje, które się wyświetlają deweloperskie, no to inwestycje przynajmniej wyglądające na inwestycje premium. Tutaj cena dwadzieścia metrów za metr kwadratowy również może jak na rynek wrocławski sugerować, że jest to faktycznie inwestycja premium. No i mamy pierwszy, pierwszą stronę, która jest linkiem niesponsorowanym, czyli mamy Dawelia. Dawelia we Wrocławiu z pewnością ma kilka różnych inwestycji. No i te inwestycje, zobaczcie Państwo, przed chwilą mieliśmy inwestycję dziewiętnaście dziewięćset za metr kwadratowy, tu mamy dziewięć, więc na pewno rynek popularny. No i sobie zdecydowanie tutaj my jako tajemniczy klienci wybierzemy którąś z tych inwestycji i odwiedzimy biuro sprzedaży jako tajemniczy klienci. Skoro mamy Dawelię, no to popatrzmy, co jeszcze jest z rynków, z, z linków, przepraszam, niesponsorowanych. Mamy Atal, nowe mieszkania we Wrocławiu. Zdecydowanie również będzie to nieruchomość z rynku popularnego. W związku z tym tutaj w kategorii rynek popularny odwiedzimy sobie inwestycje, inwestycje Atal, a która to będzie inwestycja, to jeszcze się temu bliżej przyjrzymy. Ale widzimy, że tutaj strona bardzo ładnie we Wrocławiu, bardzo duża firma i świetnie rozprowadza pomiędzy poszczególne inwestycje. Mamy również Profit Development. Deweloper oferuje różnorodne opcje mieszkań, z pewnością również trzy pokoje za pięćset siedemdziesiąt tysięcy, no to inwestycja popularna. Cztery inwestycje na terenie Wrocławia, wybierzemy jedną z nich i odwiedzimy tam jako tajemniczy klienci. Kolejna inwestycja to True Development. True Development, osiedle Nowe Promenady, sto sześćdziesiąt dziewięć starannie zaprojektowanych lokali od dwudziestu pięciu do osiemdziesięciu dwóch metrów kwadratowych. Sugeruje, że również to inwestycja w kategorii rynku popularnego. W związku z tym zobaczymy sobie którąś z tych inwestycji. No tutaj od razu się mocno też pojawia firma Decorum, która dba o wykończenie i być może również wyposażenie wnętrza. Mamy Millard Developer Wrocław, czyli inwestycja Lipa Piotrkowska, Kępa Mieszczańska, Nowogródzka, Sołtysowice, no lokalizacje szczególnie poza Kępą Mieszczańską sugerują, że jest to również inwestycja popularna. Widzimy, że tutaj dwa lokale wolne, tutaj zero lokali, budowa zakończona, tutaj mamy dwa lokale wolne, więc pewnie wybierzemy sobie coś, co ma trochę więcej niż dwa lokale wolne, na przykład Lipa Piotrowska pięćdziesiąt cztery wolne mieszkania i tam udamy się, żeby przeprowadzić badanie tajemniczego klienta, przynajmniej spróbujemy się umówić. Marvipol, czyli bardzo duża firma deweloperska, osiedle Kosmos, Żerniki, dwieście sześćdziesiąt siedem mieszkań, jeden budynek, w tym w przyszłym roku zakończenie inwestycji. Zobaczymy, jak Marvipol nas przyjmie, jeżeli chodzi o tajemniczego klienta. No i mamy wreszcie, ponieważ wreszcie, bo się wcześniej nie wyświetlił, a firma duża, znana firma Robyg, apartamenty krakowska od dwunastu tysięcy pięciuset, no taka dosyć klasyczna budowla. Budowa sugeruje, że jest to inwestycja w kategorii rynku popularnego, więc odwiedzimy sobie tam właśnie jako klienci poszukujący swojego szczęścia nowego mieszkania we Wrocławiu. Rynek pierwotny pomijamy, ponieważ pomijamy marketplace'y związane z rynkiem i idziemy dalej. Bernardyńska, upewnijmy się tylko, bo Bernardyńska, z tego co pamięć mnie nie myli, oczywiście była już wyżej, w związku z tym pomijamy, natomiast ciekawe, że się drugi raz wyświetla. Central Park się również długi, drugi raz wyświetla i mamy, czyli nie klikam w Central Park, ale klikam w osiedle Contigo, mieszkania i domy Zakrzów, siedemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych, czyli takie większe mieszkania, no ale Zakrzów raczej sugeruje, że to powinna być inwestycja popularna. Zobaczmy sobie, no jest to raczej inwestycja popularna, dwadzieścia trzy domy, ale mamy tutaj kategorię domy, czyli już nie, nie mieszkania, ale domy, ale dla dwuosobowej rodziny plus dziecko, przynajmniej taka sugestia, czyli rodzina dwa plus jeden, ciekawe rozwiązanie. Przejdźmy sobie do drugiej zakładki. Mamy B M M Developer, słoneczny Nowy Otok, czyli to jest Oława, no to już nie są przedmieścia Wrocławia, w związku z tym pomijamy, szukamy jednak we Wrocławiu, ewentualnie w tym obwarzanku wrocławskim, a to jest już, to są już przedmieścia Wrocławia, więc nie zaglądamy do, do tego miejsca. I mamy tutaj osiedle Tila, Arkop Developer Wrocław, znowu link sponsorowany.
Zobaczmy, jesienna promocja, czyli od razu nam sugeruje tutaj deweloper, że będzie lepsze, warunek lepsze warunki zakupu będą. No zdecydowanie tutaj wizualizacja pokazuje, że to rynek popularny, Arkop Deweloper. Odwiedzimy Państwa z wielką przyjemnością i zobaczymy, co tam słychać u Państwa w biurze sprzedaży. Mamy dalej Kępa Mieszczańska Wrocław. No tutaj Echo Investment, Kępa Mieszczańska absolutnie sugeruje, że jest to lokalizacja, sugeruje, że jest to kategoria premium. Popatrzmy sobie, no tak, dwadzieścia, szesnaście tysięcy, osiemnaście tysięcy za metr kwadratowy. No zdecydowanie jak na Wrocław to jest inwestycja premium, więc odwiedzimy tutaj jako klienci premium. Zobaczmy, co mamy jeszcze dalej. Mamy Aks Parkowa, nowe domy piętnaście kilometrów od Wrocławia. No piętnaście kilometrów od Wrocławia to jest właśnie Oława. Zostawiamy, być może do Oławy wybierzemy się kiedyś, ale w trochę innej roli, czyli wtedy, kiedy sobie będziemy badali Wrocław. No i mamy Dom Development. Dom Development, czyli największy deweloper w Polsce. Jest tych i osiedli tutaj do zaproponowania dużo. Mamy dziesięć, dwanaście, jedenaście tysięcy, czyli absolutnie rynek popularny. Jedną z tych, tego, z tych inwestycji z rynku popularnego odwiedzimy w, we Wrocławiu i zobaczymy, co tam słychać w Dom Development. Mamy Ronson Development, czyli dwa osiedla, osiedla startowe Zakrzów i osiedle Viva Jagodno. Również rynek w kategorii popularny. Tutaj bardzo ciekawa rzecz, no mnóstwo tych fraz wpisanych. Widać, że tutaj ktoś, kto odpowiada za S E O w Ronson Development, no trochę poszalał, żeby się te poszczególne rzeczy wyświetlały w wyszukiwarce Google, w bezpłatnych wyszukiwaniach oraz żeby wyświetlały się w komunikacji sztucznej inteligencji, więc jest tego całkiem sporo. Mamy również inwestycje deweloper z Wrocławia, ale to jest grupa Robyg, a grupę Robyg już powiedzieliśmy, że sobie odwiedzimy. Natomiast pytanie, ponieważ to jest, po, ponieważ to jest, budują synergię w ramach jednej grupy właścicielskiej, tak Immobilier, czy to nie będzie jednak Robyg, ale w rozwiązaniu premium? Port Popowice i Legnicka. Zobaczmy sobie, zobaczmy sobie ceny tych nieruchomości, bo to może pierwsza prywatna siłownia, no trochę kieruje nas w taką stronę, dziewięćdziesiąt siedem procent najemców poleciłoby mieszkania. Czy to prowadzi nas w kierunku w kierunku jednak inwestycji premium, ponieważ wcześniej zakwalifikowaliśmy, ale to jest wynajem. No to w takim razie to nie jest to, czego my szukamy. Zostawmy sobie w takim razie tą inwestycję. No i mamy P C G. P C G inwestuje, przepraszam, proponuje nam, tu mamy sprzedane, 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 czyli wygląda, że nie ma nic oprócz osiedla ulica Bociana, a osiedle ulicy Bociana co nam oferuje? No tutaj garaż w cenie, ale nas interesuje to, czy to jest rynek premium, czy to jest rynek no czternaście tysięcy, taki rynek podwyższony standard. W związku z tym tu wizualizacje raczej by sugerowały, że to może być rynek premium. Z drugiej strony jednak może być to taka wskazówka, że to rynek popularny. No zobaczymy jeszcze, gdzie to przydzielimy, albo do kategorii premium, albo do kategorii, albo do kategorii rynku popularnego. No i mamy Archicom. Archicom powinien być to rynek premium, przynajmniej na tyle, na ile ja znam inwestycje Archicom. Inwestycje lokale, mamy osiem inwestycji we Wrocławiu. Przystań Reymonta, dwieście pięćdziesiąt dwa mieszkanie. Jak coś się nazywa Przystań Reymonta, to sugeruje, że to będzie inwestycja premium. Tutaj wizualizacje typowe dla Archicomu, ceny i mieszkania. Zobaczmy, wyszukiwarka, ale są i ceny, jakie mamy ceny. Ceny około piętnaście tysięcy za metr kwadratowy, więc raczej taki byśmy powiedzieli, ceny sugerują podwyższony standard, więc znowu podobnie jak poprzednio możemy to zakwalifikować do rynku premium lub do rynku popularnego. Przyjrzymy się jeszcze tej inwestycji i wtedy o tym zadecydujemy. I mamy za chwilę koniec strony drugiej, dalej już się nie będziemy wybierali, ale mamy jeszcze Lokum La Vida Wrocław, Sołtysowice. No Sołtysowice to rynek popularny, przynajmniej lokalizacja tak by sugerowała, jak gdybym był deweloperem na Sołtysowicach, raczej bym nie budował nieruchomości premium, raczej bym budował mm, nieruchomości popularne i wizualizacje również podpowiadają, że to rynek popularny. Mamy Murapol. Murapol, dwie inwestycje, dziewięć i pół, dwanaście i pół tysiąca, zdecydowanie rynek popularny. Robyg już mieliśmy, P C G mieliśmy i mamy znowu Oława, zostawiamy. Osiedle Smolna cztery w Sopocie, nie jest to to, co nas interesuje. W związku z tym, szanowni państwo, mamy wybrane te inwestycje, które zobaczymy w następnym naszym zestawieniu indeksu deweloperów z Wrocławia. Szanowni Państwo, w momencie, kiedy my to nagrywamy, oczywiście jesteśmy przed badaniem, ale w momencie emisji tego nagrania jesteśmy już po całym uzyskaniu wszystkich informacji. W związku z tym za chwilę pewnie pojawi się informacja o dostępnym raporcie. Zapraszam do zapoznania się z raportem na temat indeksu deweloperów z Wrocławia i poprzedniego z Krakowa. Dziękuję, do zobaczenia.